Xiaomi po raz drugi już w tym roku organizuje konferencję na placu Konesera i po raz kolejny pokazuje więcej niż jedno urządzenie. W tym przypadku mamy do czynienia z kontynuacją serii średniaków oraz nietypowym urządzeniem w ofercie producenta, którego chyba nie mogliśmy się spodziewać, a które jest chyba najbardziej innowacyjną rzeczą, jaką Xiaomi zaprezentowało w tym roku, pomijając oczywiście Mi Mix Alpha, który jest konceptem. Czy te smartfony się sprzedadzą, jak one wyglądają i czy warto je kupić? Sprawdźcie w naszym materiale. Zacznijmy od mniejszego modelu, czyli Redmi Note 8T i ten telefon to jest przede wszystkim dobry upgrade dla tej serii, ponieważ pojawia się NFC, pojawia się ładowarka 18 W, bateria nadal ma tę samą pojemność 4000 mAh, a bazując na testach Redmi Note 7 to sądzę, że można wyciągnąć z niej bardzo dobre czasy. Ze zmian warto wspomnieć o tym, że pojawił się ekran, który nadal ma 6,3 cala i jest Full HD i nadal jest to technologia LCD, ale wydaje się on być nieco jaśniejszy, nieco lepiej prezentują się też te kąty widzenia, więc pod tym względem mam wrażenie, że Redmi Note 8T jest upgrade'em. Oczywiście firma skupia się przede wszystkim na aspektach fotograficznych. Mam tutaj aż 4 obiektywy. Jeden z nich to standardowe 48 megapikseli. Oprócz tego dostajemy obiektyw szerokokątny, którego wcześniej nie było w Redmi Note 7. No i otrzymujemy także obiektyw do makro oraz obiektyw do rozmywania tła. I ten zestaw myślę, że dla początkujących fotografów będzie jak najbardziej w porządku. Jakość zdjęć, tak patrząc tylko tak naprawdę na ekranie telefonów, wydawała się, że jest całkiem w porządku. Oczywiście to wszystko wypadałoby zweryfikować w porządniejszych testach, natomiast na ten moment myślę, że ten telefon może być dobrą propozycją. A właśnie, 13 megapikseli z przodu, jeszcze jakbyście nie wiedzieli, więc ten zestaw no, wydaje się być kompletny dla kogoś, kto nie chciałby przekroczyć budżetem 1000 zł. Z rzeczy, które są tak naprawdę formalnością, to warto wspomnieć o 4 GB RAMu, Snapdragonie 665, czyli tak naprawdę niewielkim ulepszeniu w stosunku do 660 i jeśli chcecie mieć więcej mocy, to niekoniecznie powinniście wybierać ten telefon, jeśli macie już Redmi Note 7, ale jeżeli chcecie mieć właśnie lepszą baterię, która ma szybsze ładowanie, no to tak, to wtedy to jest ten moment, żeby wybrać telefon, który kosztuje poniżej 1000 zł, a możecie go bardzo szybko ładować, co tak naprawdę nie zdarza się na polskim rynku. Ale tak naprawdę gwiazdą wieczoru było Xiaomi Redmi Note 10, które pojawi się także w wersji Pro i w tej wersji Pro będzie miało 8 GB RAMu i 256 GB na pliki użytkownika oraz obiektyw z 8 szkłami, tak by te zdjęcia były jeszcze lepsze. Natomiast w obydwu telefonach znajdziemy aparat 108 megapikseli, czyli główną gwiazdę wieczoru, która pozwala w połączeniu z obiektywem tele na 10-krotny hybrydowy zoom, a 5-krotny bezstratny jest gwarantowany właśnie przez ten obiektyw tele. Mamy tutaj też drugi obiektyw tele, który pozwala na zdjęcia portretowe. Mamy też obiektyw makro, no i obiektyw, który pozwala na robienie zdjęć szerokokątnych 20 megapikseli i to jest nowa matryca, która jeszcze się nie pojawiała w innych modelach, więc zobaczymy, co tak naprawdę te telefony zaoferują fotograficznie. Teraz możecie zobaczyć zdjęcia, które udało mi się przechwycić. Wydaje mi się, że za tę cenę jakość jest jak najbardziej w porządku. Ale jeszcze krótko o specyfikacji. Snapdragon 730G, czyli jednostka wykonana w 8-nanometrowym procesie litograficznym.
która no, jest słabsza chociażby od Snapdragona 855, a telefon kosztuje tyle, co kosztują telefony posiadające właśnie Snapdragona 855, więc tutaj tak nie jest do końca pewnie. Natomiast myślę, że fani nie powinni się obrażać na to wszystko. Tutaj wszystko działało płynnie, nie było większych problemów, poza jednym momentem, kiedy aplikacja aparatu się wysypała, ale też przed chwilą był tutaj wgrywany soft z tego, co się dowiedziałem, więc nie powiedziałbym, że to będzie wada taka, którą spotkamy w sklepie. Natomiast co mogę powiedzieć o tym telefonie z wyglądu? Jest bardzo podobny do P30 Pro, naprawdę. Jeżeli chodzi o wykończenie, jeżeli chodzi o zaoblenie tego szkła, mamy też zagięty ekran właśnie z przodu, on powoduje efekt podobny do P30 Pro. No to to wszystko sprawia takie wrażenie, że Xiaomi ewidentnie się tym inspirowało i myślę, że dobrze. Jest to telefon, który da się wykorzystywać jedną ręką. Ja nie miałem z tym problemu, natomiast myślę, że niektórzy może będą rzeczywiście mieli, bo nie jest to małe urządzenie w dalszym ciągu, ale przez to zagięcie, które też nie jest tak duże jak chociażby w Samsungach czy Huawei'ach, sprawia wrażenie, że ten telefon lepiej leży w dłoni. Telefon jest dopakowany technologiami, mam baterię 5260 mAh i 30-watową ładowarkę w zestawie, by można było ją naładować szybko. Myślę, że spokojnie 2 dni na jednym cyklu ładowania da się tutaj bez problemu osiągnąć. A oprócz tego tryb vlogowy, tryb nocny 2.0 z wykorzystaniem zdjęć w formacie RAW i wykorzystaniem odszumiania przy użyciu wielu ujęć. Dodatkowo zaawansowany tryb HDR, tryb makro. Tak naprawdę ten telefon jest wyposażony w tyle funkcji fotograficznych, że gdybym zaczął je tutaj opisywać, to pewnie byśmy jutro nie skończyli. A mimo tego wydaje mi się, że jeżeli chcecie kupić telefon fotograficzny, to chyba jednak nie skierujecie się do tego urządzenia, no chyba że przyciąga Was magia 108 megapikseli, którą wypadałoby zweryfikować. Nie było specjalnie warunków, by to zrobić. Mogę powiedzieć tylko tyle, że jest to obiecująca fotograficznie propozycja, ale czy najlepsza na rynku? Wstrzymałbym się z taką opinią. Na koniec porozmawiajmy o cenach. Redmi Note 8T zastępuje Redmi Note 7 i te ceny będą dokładnie takie same jak pół roku temu, czyli za wersję 3.32 zapłacimy 799, 899 za wersję 4.64 i za wersję 4.128 999 zł. W przypadku Mi Note 10 i Mi Note 10 Pro te ceny będą troszkę wyższe jednak niż to, co możemy z reguły widzieć w przypadku flagowców. Będziemy mieli 2499 za wersję 6.128 i będziemy mieli 2799 w przypadku wersji 8 GB RAMu, 256 GB na pliki. Czy te ceny są dobre, czy nie, to już pozostawiam Wam. Napiszcie, czy Wy się zainteresujecie tymi urządzeniami, których premiera już niebawem. Redmi Note 8T zadebiutuje 18 listopada w przedsprzedaży, 25 już w oficjalnej sprzedaży, a od 2 grudnia będziemy mogli nabyć Mi Note 10.